Siemano, Śmietnikowy Raj sto osiem. Co ludzie wyrzucają do śmieci? Przygotujcie się na wielkie prezentacje. Widzowie, tęskniliście za torebkami? No to teraz przed wami wielki ich pokaz. A co sądzicie o tym kuferku? A żeby tego było mało, portfel. Ta przywędrowała z Egiptu. Może z Tunezji. I bogate jej wnętrze, pełne miłości. No i w takim stanie, bardzo dobrym. Lajki, komentuj.
Trochę mniejsza, podręczna.
Do nieba wzbija się lekko zakurzony mini plecaczek Bewers. To może wielka prezentacja plecaków? Co ludzie wyrzucają do śmieci. Plecaki i chyba drugi plecak wylądował do śmieci. Dwa różowe. Zaraz zerkniemy do środka. Sprawdzimy. Pierwsza z bąbelkiem w bardzo dobrym stanie. A przywędrowała do nas H and M. Ładny, kolorowy plecaczek dla dziewczynki. Nawet popuszka jest.
Widzowie, w plecaku mamy drugi mini z konikiem, Pegazem. Również w świetnym stanie. Wiesz co, Lakę? Podążając za komentarzem May Kurczak, zrobimy to i zaniesiemy na plac zabaw. Widzowie, dobre miejsce? Jeżeli macie jakieś sugestie, pomysły, piszcie śmiało w komentarzach. Śmietnikowy raj jest dla was. Hmm. Aha. <laughs> Grucha. Magia, atrakcja. Nieudacznicy wkraczają do akcji i zawsze zaglądają z wami na żywo. Nigdy wcześniej. La, lakę.
Pudełko ładne, kwiateczki.
Ty to zrobisz.
Kwiatuszki.
Musisz to zrobić.
Przymknę.
O tutaj. Przekaż latarkę i do dzieła.
I otwieramy. O, to mocno zamknięte.
I do dzieła.
Ale idzie. Nie odliczamy?
Reklamówka. No to odlicz. trzy, dwa, jeden.
Jeden. O, coś jest.
Telefony? No nie, chyba nie, nie, to chyba piloty.
Nie wiem. Zobacz.
Tak, piloty.
A telewizory gdzie? Od pilotów?
Dobre pytanie. Lakę, weź trochę wyżej latarkę. Trilux. Choćby. Multum pilotów. Tak, bez telefonów. A skoro mam pilot w ręku, to przełączmy na kanał obuwniczy. Ładna wystawka butów. No to czas na wielką prezentację. Widzowie, jeżo zwierzę przed wami. Z deka wstydliwe. Niech pospacerują, a my lecimy na dalszy skarb. Zobacz, Lak. Dobry wieczór. Można poprosić kubek?
Ja poproszę kubek z kawą.
A, będzie drugi. Dwa są. Taki dla pieska.
Patrzę kości na ten.
I tu masz. Ło, do herbaty jakiś robak lata.
A tu to herbatki, tak.
Tetley. Anglia. A, Kubuś, puchatek. Nie sięgnę go tak. Musisz troszeczkę kontener przechylić.
Za wysokie progi na lisie nogi, kurwa.
Lakie, przychylaj kontener, tylko latarkę daj, żeby widzowie wszystko widzieli. W jak największych, lepszych detalach. A idź pan z takimi detalami.
Ładny kubek, co ty chcesz?
Tak, ładny, ale widzisz, co się dzieje z nim w środku?
A to nie widziałem w środku.
Nawet kawy nie ugotujesz.
Kawę można wypić, to mi nie przeszkadza.
Wykopaliśmy taki cudny talerzyk razem z wiatrem. O, ile gwiazdek. Policzymy. Widzowie, zróbcie sobie pauzę. Ja, ja strzelam, że jest ich no, sto pięćdziesiąt.
Ja dwieście pięćdziesiąt.
No ciekawe, czy ktoś z was będzie miał ochotę to policzyć. Mamy tak często, widzowie, że zaglądając do śmietników, niektóre worki są już naruszone. Ale my przyjrzyjmy się temu niebieskiemu. Talerz, porcelana. Aha, już się nacieszyłem, ale jest jeden grosz na talerzu.
Aha.
Dobre i to, ale kurde. Byłem pewny, że jest cały. No nic, zabieramy.
Grosz do grosza.
Proszę. Chcesz zjeść może?
Nie, dziękuję.
Nie jesteś głodny, nie?
Dziękuję, postoję.
Na horyzoncie widnieją dwa żyrandole. Ocencie wedle uznania. Widzowie grali się kiedyś w podchody? Te strzałki prowadzą, ale do skarbów. Ludzie wyrzucają do śmieci koszyki, do lasu, na grzyby,
Na grzyby. <laughs>
na jagody, na maliny, na truskawki i na kiwi. Zobacz. Widzowie. Nic mu nie dolega.
Bardzo ładny.
Nic tylko brać. Ale oprócz koszyka, bo koszyk to nie wszystko. Mamy dużo kuponów lotto i zdrapek. Widzowie, jak myślicie, bo jest tego setki. Czy ktoś nie zauważył, zdrapał i wyrzucił?
Szybkie pięćdziesiąt. O jest, potrzeba cztery złote. trzy razy cztery złote. Znajdź trzy takie same kwoty. Tylko pytanie, czy nie straciła ważności? Widzowie, po raz kolejny będziemy bogaci. Tym razem nam się uda. Patrzcie, ile zdrapek. Mamy następny nalot jeża. Hm. Jensen. W sumie chyba rzadko pokazywaliśmy kafelki, płytki. Jest okazja. trzy, dwa, jeden. Wow. Ludzie i takie cuda wyrzucają.
To jest praktyczne na podłogę, bo się nie ściera. Mopa zmyjesz i praktyczne po prostu.
Coś takiego, nie? I na cały pokój.
Tak. Bardzo fajne, podoba mi się.
No i nie tak samo. Ale więcej podoba, podoba. Będzie tam. I docieramy do kolejnego kontenera, do wielkich prezentacji. Mamy koperty totalnie śnieżno-białe. Ale z tego co widzę, zawartość pusta. Ale tu nie ma pustej zawartości. I właśnie, Lakę, ty to uczynisz, a gdzie, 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 spokojnie. Lakę, nie wyrywaj się tak szybko. Daj latarkę.
Chcę jak najszybciej zobaczyć, co tu jest.
Bo grucha, może monety, może guziki? No już jest.
To drugie, igły.
No, może będziemy szukać igły w stogu siana i znajdziemy.
A to są nici do maszyny do szycia. Na takich tych.
O, jakie miniaturki.
Tak.
No i w tym worku były jeszcze pety, puszki, butelki. <laughs> I pięć groszy. Jak zawsze ludzie muszą wyrzucić troszkę grosza. Widzowie, jest misja do wykonania. Znalezienie coś, co jest warte chociaż pięćdziesiąt złotych. Widzowie, docieramy do świecącego cacka. Lak, mamy diamenty. Fuszerka, od razu mówię. A tutaj To już taka nie fuszerka. To zawodowiec.
To jest to. Co to jest w ogóle?
To jest złoto.
Na rękę czy się zakładać?
Na brzuch.
A, na brzuch. <laughs>
Myślicie, że misja wykonana? Jest to warte chociaż pięćdziesiąt złotych? Zaliczamy. To akurat nie nasze, ale pochlebiamy i pochwalamy. Zostawione na widoku. Kto chce, to weźmie. No kochani, prezentacja tego worka żółtego może być naprawdę ekscytująca. No to zaczynamy, widzowie, tajemnicę tego worka. I mamy buty Puma różowe. Lekko do przeczyszczenia. Ale to tylko to. Kapitalne. Tym workiem trzeba w ten sposób. Zapak... Jak chodzą. Zapakowane rolki. Czy będzie druga do pary? Chyba tak, w tym worku. A jakże. Spoki, spuki. Także to już jest zdobycz konkretna. Sporo papieru. Zaginiony but. Tak samo Puma. Znajdziemy i drugi. No niestety, drugiego nie znalazłem.
To dobrze powiedziałeś, że zaginiony but.
Tak. Ten worek tak wygląda. Rolki i buciki położymy razem z tamtymi rzeczami, które są obok kontenera P C K. Normalnie. Jest rowerek, jest rower, ale nie ma lakier. No, teraz możemy iść dalej. Lakier. Pędzimy. A cóż to za zaczarowane lusterko? Bierzemy lakier, zobaczymy, pokażemy, co ludzie wyrzucają do śmieci. Lakier wyjmuję, lakier.
Z sejfu?
Tak, puste. Lusterko zaczarowane. No, solidna mini szafeczka. Można położyć cokolwiek, co tylko się zapragnie.
No i jesteśmy. Pudełko Adidas. Gruchające pudełko. Więc to jest już wyzwanie. Lakę. Aby to otworzyć. Wiesz, że to jest dla ciebie wyzwanie, nie? Otwieranie przez rozrywanie.
Nie, otwieranie, otwieranie.
To poczekaj, nie, dobra, no dobra, już otwieraj. No i mamy pistolecik taki bardzo mini. Co to jest?
To to nie wiem, co to jest.
No nie wiem, w każdym razie widzowie, nie ma tutaj nic. O, jest grosz.
O, jest, ja.
Nie, dwa grosze.
To ciężko wziąć. O, proszę.
Dwa grosze. Nie wierzę, widzowie. Znowu jaja na śmietniku. To co? Sprawdzamy, ile ich jest. Lakę, typy.
Y, daję dychę.
A ja dam...
Chociaż raz.
O, trzy. No, widzowie. I zaglądamy. Kto zgadł? Wiecie, wiecie co? Nikt nie zgadł. <laughs> Zero. W końcu.
Ale nas zrobili w konia. Nic nie grucha?
Mamy telefon. Tak.
Zamykam.
Proszę cię, tylko otwórz to delikatnie. Żeby ci nie wpadł.
Tak, tak robię.
O, mamy ten. Do otwierania karty SIM.
O, to to gruchało.
Ale to do otwierania weź. To igiełkę.
A to.
Tak. sto dziewiąty odcinek Śmietnikowy Raj zbliża się wielkimi krokami. Jak zawsze, środa, piątek, niedziela o szesnastej. Wielkie emocje. Zdrowia, pa pa.